Dzień dobry Państwu, Studio Kadr na żywo. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj.
Mariusz Zając, dyrektor Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia cztery z oddziałami dwujęzycznymi.
Witam Pana bardzo serdecznie. Panie dyrektorze, jesteśmy drugi dzień już w szkole, po feriach, po dłuższej nieobecności dzieci klas jeden trzy. Jak Państwo jesteście przygotowani właśnie na tą sytuację, na przyjęcie tych najmłodszych dzieci?
No tutaj sytuacja jest o tyle już prostsza, że te przygotowania zostały jak gdyby zaczerpnięte z tego okresu poprzedniego, czyli przed zawieszeniem zajęć, bo te same obostrzenia obowiązywały przed zawieszeniem zajęć klas jeden trzy, więc dzieci uczą się w osobnych salach. Mamy przerwy troszeczkę pozmieniane, dzieci wychodzą w różnym czasie na przerwy, tak żeby w miarę możliwości ten kontakt był ograniczony, zresztą to, co zapowiada Główny Inspektor Sanitarny.
Jak nauczyciele, czy wszyscy nauczyciele klas jeden trzy zostali przebadani?
Nie, część nauczycieli zostało przebadanych, część zdecydowała, że nie będzie się badać, ale ja podchodzę do tej sprawy w taki sposób, że jest to indywidualna kwestia każdego nauczyciela uczącego.
Czy wcześniej były przypadki zachorowań nauczycieli?
Tak, były takie przypadki, mamy takie przypadki potwierdzone w szkole w tym okresie wrzesień, październik zachorowań na COVID dziewiętnaście. No ale to też wszystkie te, nazwijmy to, przypadki zakończyły się pozytywnie, nikomu nic złego na całe szczęście się nie przydarzyło i nie stało.
A jak rodzice ustosunkowali się do tej kwestii no, powrotu do szkoły?
To znaczy rodzice, myślę, że podobnie jak i dzieci, są zadowoleni, że wreszcie skończyło się przynajmniej dla tej grupy jeden trzy nauczanie zdalne, bo dzieciaki potrzebują tego kontaktu między sobą, tych kontaktów rówieśniczych i oni to, tego najbardziej potrzebują w tym momencie. Takiego, to przebywanie w izolacji, myślę, że już ten czas powinien minąć. Natomiast rodzice też myślę, że na pewno trochę odetchną z ulgą, że dzieciaki wróciły do szkoły i mogą realizować swoje pasje, swoje zadania, też w większości pracując w szkole, a nie rodzice po pracy spędzali na pewno trochę czasu nad zadaniami, które trzeba było wykonać.
Ile macie klas, oddziałów jeden trzy?
Jest dziesięć oddziałów klas jeden trzy.
To bardzo dużo.
No, jak na to, że jesteśmy niedawno utworzoną szkołą podstawową, to rzeczywiście możemy uznać to za wielki sukces, bo ponad dwieście trzydzieści uczniów W klasach jeden trzy, no to czasami są szkoły mniejsze od klas jeden osiem.
Świadczy o tym dobra renoma tej szkoły.
Staramy się zachować i to, co działo się w szkole podstawowej numer cztery, bo przecież w tym budynku mieściła się szkoła podstawowa numer cztery, później gimnazjum numer dwa, no i wróciliśmy do szkoły podstawowej, z tym, że też mamy emblematy czy cyfry, które świadczą o tym, iż tą dobrą tradycję kontynuujemy, bo i dwójka, i czwórka, dwadzieścia cztery.
Panie dyrektorze, to proszę jeszcze powiedzieć, jak ocenia pan zdalne nauczanie klas no, wyższych?
Tu jest kwestia problematyczna na pewno, dlatego że zdalne nauczanie nigdy nie zastąpi stacjonarnego nauczania. No to zdalne nauczanie może być na chwilę. Na, ja odbieram to jako krótki okres czasu. Natomiast w dłuższej perspektywie ono na pewno nie spełnia tych norm i wymagań, które są i powinny być respektowane wobec uczniów klas starszych. Zmęczenie materiału, kolokwialnie mówiąc, spędzenie dużo czasu przed komputerem. Wszystkie przedmioty muszą być realizowane. Tak jest skonstruowana podstawa programowa. Rozporządzenie nie zwalnia w żaden sposób z realizacji któregokolwiek z przedmiotów. One mogą być realizowane troszeczkę inaczej, w inny sposób, natomiast one realizowane być muszą. Więc to nauczanie zdalne de facto, tak jak w przypadku naszej szkoły, odbywa się już od samego początku, bo można powiedzieć, że na przełomie marca i kwietnia ubiegłego roku kalendarzowego, wtedy kiedy nauczanie zdalne zagościło w polskich szkołach, myśmy już też przeszli na nauczanie zdalne, na platformę popularnie nazywaną Teams i, i, i dzieciaki miały normalne lekcje i te lekcje odbywały się na tej platformie wedle harmonogramu i wedle ustalonego podziału godzin.
Ja mam takie wrażenie, że my często zaprzeczamy pewnym wartościom. Uczyliśmy dzieci i mówiliśmy o tym, że jak najmniej przy komputerze, a teraz na długi okres jednak żeśmy te dzieci usadowili przed komputerem. Nie sądzi pan, że no nie daliśmy tutaj dobrego przykładu?
Na pewno nie. Ja tutaj się w sto procent z Panią zgadzam, że tutaj zaprzeczyliśmy samym sobie. Zaprzeczyliśmy temu, co do tej pory, o czym do tej pory mówiliśmy. Komputer, owszem, ale na krótki okres czasu. Natomiast teraz od przełomu marca i kwietnia komputer stał się właściwie nieodzownym narzędziem ucznia, który spędza przed nim kilka, a czasami nawet kilkanaście godzin dziennie, bo o ile nauczanie wczesnoszkolne to jest cztery pięć godzin dziennie, o tyle już szkoły ponadpodstawowe to już jest kilkanaście godzin czasami dziennie, zwłaszcza jeżeli trzeba odrobić jeszcze zadanie, a niestety te obostrzenia, które obowiązują w Polsce, to też no, nie dają jakiegoś większego pola manewru na to, żeby się uczniowie między sobą spotykali. Więc w jaki sposób się spotykają? No spotykają się właśnie znowu poprzez te narzędzia elektroniczne, czyli znowu wykorzystują komputer, telefon, internet i tak dalej.
Ze szkodą dla własnego zdrowia, dodajmy.
Oczywiście brakuje ruchu, brakuje takiego obycia. Ja też trochę obserwujemy w szkole, jak dzieci wracając, czasami nawet może zabrzmi to drastycznie, ale takiej aspołeczności nawet, bo dzieci są zamknięte, odizolowane, żyją we własnym środowisku, we własnym świecie, a tutaj nagle trzeba otworzyć się na kolegę, koleżankę, zobaczyć, czasami trzeba pomóc, czasami trzeba zareagować w odpowiedni sposób i to zdalne nauczanie na pewno temu zaprzecza.
Panie dyrektorze, dzieci to jedno, ale ja pozwolę sobie powrócić również do nauczycieli, z uwagi na to, że jest mi to bliskie sercu.
Mhm.
Mnie się wydaje, że jest to również ogromny trud dla nauczycieli. Zupełnie inaczej pracuje się w szkole, a inaczej przez kilka godzin przed komputerem. Przygotowanie się do takich lekcji, to nikt nie zdaje sobie z tego sprawy, jak to faktycznie jest. Czy podziela pan moje zdanie?
Tak, oczywiście. Przygotowanie nauczycieli do lekcji zdalnych jest o wiele dłuższe aniżeli do lekcji stacjonarnych. To nawet sami nauczyciele mówią o tym, że na początku, kiedy wyszło nauczanie zdalne, to ja nie spotkałem się z nauczycielem, który by nie mówił, że spędza dziesięć godzin dziennie, żeby ogarnąć tę pracę zdalną, plus odebrać maile od dzieciaków, skontaktować się nierzadko z rodzicem i jeszcze przygotować się do zajęć, prawda? Więc też spora część nauczycieli musiała nauczyć się korzystać z tej rozszerzonej technologii, bo ja nie mówię tutaj o podstawowej technologii informatycznej, ale z tej rozszerzonej technologii informatycznej i to też niejednemu przysporzyło jakiś na pewno problem, jakiś kłopot, z którym w dużej mierze, co tu dużo mówić, nauczyciele musieli sobie poradzić sami, bo raczej dopiero w późniejszym czasie pojawiły się jakieś webinary, pojawiły się szkolenia internetowe, które pomagałyby, ale to już był ten czas, kiedy nauczyciele temat przerobili. W związku z powyższym gigantyczna praca wykonana przez nauczycieli, a często niewidoczna, bo nie wszystko jesteśmy w stanie zobaczyć, jak ktoś pracuje, a praca nauczyciela to nie polega na tym, że ktoś odbył pięć jednostek lekcyjnych i na tym sprawa się kończy, a często jest taki pogląd ogólnie wyrażany, tylko to nierzadko jest drugie pięć jednostek lekcyjnych dziennie, żeby się do tego przygotować.
No właśnie, ten odbiór społeczny bywa różny.
Różne.
czasami bardzo przykry również i krzywdzący właśnie tą grupę zawodową.
I krzywdzący.
Panie dyrektorze, to ja po prostu zadam takie kolokwialne pytanie. Czego życzyć panu, szkole, nauczycielom?
Myślę, że odpowiem tak, jak odpowiedzieliby pewnie też nauczyciele. Przede wszystkim powrotu do, powrotu do stacjonarnej nauki to przede wszystkim i tego, co najistotniejsze, tego, co najważniejsze. Zdrowia, jeszcze raz zdrowia, żebyśmy mogli funkcjonować normalnie w tej rzeczywistości i żebyśmy mogli na nowo tę rzeczywistość współtworzyć tak, żeby ona była dla nas wszystkich przyjazna.
I tego serdecznie życzę.
Dziękuję bardzo.
Ja również.